Mamy 25 maja, godzina 9:30. Jesteśmy w tej chwili w miejscowości Ostre i będziemy kierować się na Skrzyczne. Czeka nas jakieś 16 km trasy. Idziemy żółtym szlakiem, ponieważ wszyscy idą niebieskim, także zmieniliśmy zdanie. Idziemy żółtym na Małe Skrzyczne, na Malinowską Skałę najpierw, na Skrzyczne i będziemy wracać niebieskim. No, <laughs> bardzo się cieszymy, idziemy teraz przez fajny mostek. No i staramy się unikać ludzi, także jak wszyscy poszli niebieskim, tak my skręcamy tutaj w las żółtym.
Powinniśmy iść tam drogą, ale tam raz, że dużo ludzi ciśnie tamtędy, a dwa, że tu jest taka ścieżynka, która idzie równolegle. I według mapy są tu jakieś wiatki na niej, a przy drodze nie widziałem nic. To tędy sobie pójdziemy, a potem sobie wbijemy gdzieś tam na żółty i już pociśniemy do góry. No, to widzimy się gdzieś po drodze.
Ale fajnie. 3 kroki od parkingu i takie fajne rzeczy tu są. <laughs> Dobrze, idziemy.
No super tu jest.
Ale fajnie. Ja. Ale niespodzianki. <laughs> Pięknie.
No, tutaj taka super wiatka.
No.
Chwilę wcześniej było takie miejsce z wypoczynku z legalnym miejscem do robienia ogniska.
Tak, tak.
Super.
Prawda fajnie. Tak przyjechać tutaj nawet nie w góry, tylko tak posiedzieć nad wodą.
Tak.
No, zrobić sobie kiełbaski na ognisku. Fajnie. Dobrze wiemy teraz o takim miejscu.
Tak.
Tylko nie mówcie nikomu. <laughs>
<laughs> No, a tam z tyłu jest droga, ta główna, ten żółty szlak.
No, a my idziemy nie tą główną drogą, tylko troszeczkę po prostu głębiej, równolegle.
No tak równolegle, nie? Bliżej potoku.
No, a ludzie nie wiedzą, bo widzimy, że tutaj dreptają <laughs> i drogą.
Tak. <laughs> Dobra.
Dobrze, to co, idziemy dalej?
Idziemy, idziemy.
No. Tak, Klara? Chodź. No i wyszliśmy już z lasu, z tej uroczej dróżki, która prowadziła równolegle do żółtego szlaku. No tak wygląda żółty szlak na razie. No już jesteśmy na nim, także zobaczymy, ile nam tego asfaltu zostało. Idziemy prosto. Tutaj jest dużo mniej ludzi, no. Tu są na przykład para szła, tam daleko widzę dwie osoby, także tyle to jeszcze idzie. <laughs> Tak, przerzedziło się.
Przerzedziło się.
Dobrze, damy znać, ile będzie asfaltu. Przeszliśmy chwilkę tym żółtym szlakiem i doszliśmy do rozwidlenia i tutaj jest taka ścieżka bezszlakowa. Postanowiliśmy w nią skręcić <laughs> i zobaczymy, gdzie dojdziemy. Powinniśmy dojść na Kościelec. Do tego żółtego szlaku powinniśmy gdzieś tam, gdzieś tam dobić.
Zobaczymy.
Ale pierwszy raz, tak, znaczy pierwszy raz. No, idziemy bezszlakowo.
No. Nie pierwszy raz bezszlakowo, ale pierwszy raz tutaj.
Przygoda. Tak. <laughs> Idziemy. <laughs> Jesteśmy sami. <laughs> Potem to wyjdzie, że jestem taka antyspołeczna. <laughs> Ale ludzi mam na co dzień.
Właśnie. No to w sumie nie trzeba było długo czekać na odbicie, bo tam nagrywaliśmy. Tam. A tu już odbijamy sobie i idziemy jednak stromo. Tam. Bo tu jest jeszcze wariant mniej stromy asfaltem. Ale tak. Jesteśmy w górach. Trzeba się spocić.
O matko, stromizna jest nieprzeciętna. Ula gdzieś tam uciekła do przodu. Pokazuje mi mapka, że jeszcze jakieś 700 metrów przed nami takiej stromizny. Potem się troszeczkę wypłaszczy. Ciężko złapać oddech. No i te 700 metrów według mapy zajmie nam 40 minut. I zaczynam w to wierzyć.
No i zrobiliśmy 3,5 kilometra. Teraz mieliśmy taką króciutką przerwę. Niecałe 10 minut tylko, żeby się napić, żeby się młoda napiła. I się tak rozbieramy, ubieramy się, bo w sumie to jest chłodno. Tam jest około 14 stopni, więc nie jest za ciepło. No ale jak się trałuje pod górę, no to te ciepło czuć. No nic, mamy 2,5 kilometra do Kościelca. No i jakieś 8 kilometrów do Skrzycznego. Ale nam się ten szlak podoba. Pięknie. Po prostu cudownie. Jest cisza, tylko ptaki słychać. Jest pogoda fajna. No naprawdę, jest taka ścieżka i się tak idzie <laughs> naprawdę fajnie. Ja mówię, że ta ścieżka mnie wołała, <laughs> żeby zboczyć z tego asfaltu, z tego żółtego szlaku.
Przed nami chyba kościelec wyrasta.
To nas czeka?
Chyba tak. Spoko.
Dobrze. Pójdziemy. <laughs> Za chwilę.
No. Nie, tam się jakoś od tyłu wchodzi.
No, powiedzieliśmy sobie, że na kościelcu sobie zrobimy przerwę na kawę. Nie mamy dzisiaj drożdżówek, bo nigdzie nie znaleźliśmy. Mamy kawałki ciasta z rabarbarem. Troszkę na smak. Już nie będę czekać, także chodź. <laughs> No i ukazał się nasz cel dzisiejszy. Jest naprzeciwko. Także jeszcze długa droga przed nami. No, ale fajnie popatrzeć.
Dotarliśmy za 15 12. 5,5 kilometra tutaj jest na Kościelec. Jak fajnie! Tu w ogóle są dwa miejsca ogniskowe, są takie kładki, także zaraz sobie usiądziemy. Nie przepuszczamy. Jak tu fajnie. <laughs> No, 1022 metry Kościelec. Nie?
To jeszcze 200 na Skrzyczne, nie?
Jeszcze 200 na Skrzyczne. No i jakieś z 12 kilometrów, nie? Do końca. Coś takiego.
No, coś takiego. Do parkingu.
Kawa, kawa, kawa. Chodź, Flora. Idziemy tu czy tu?
Tak.
Może tutaj.
Okej.
Hihi. Kawa. Dzisiaj chyba, ja nie wiem, co to jest, chyba rabarbar. <laughs> Tak mi się wydaje. Smacznego.
Smacznego.
O godzinie 12:05, tak 20 minut zrobiliśmy sobie przerwy. Zjedliśmy dobre z rabarbarem, taki kwaśnawy był. No i idziemy teraz w stronę Malinowskiej Skały. Potem małe Skrzyczne i Skrzyczne.
Tak.
A, coś mi chodzi po ręce.
Idziemy jeszcze zobaczyć te skałki tutaj.
Tak, no podobno jakieś skały są, więc idziemy zobaczyć.
Żeby się tylko nie wypierdzielić.
No.
Uuu. Są skały. Takie skaliste.
Ale ogólnie gdybyśmy tutaj nie zeszli, bo to jest kawałek, to by się człowiek w ogóle nawet nie wiedział, nie?
No. No chance. Ja zejdę niżej troszkę.
Ja tam już nie wchodzę.
Ale tu w sensie. No.
Pora, co tam robisz?
Wszystko z flory.
No, to już jest chyba siódmy kleszcz, który z niej.
Na nas nic nie ma.
No.
Myśmy się sprawdzali.
Ale ją lubią.
No.
Bardzo ją lubią kleszcze. Dobra. Spadaj, kleszczu. Idziemy. Czyli to jest te 200 metrów przewyższenia.
Tak. A na Malinowskiej Skale już tam widać
Pełno ludzi.
z 20 osób.
No.
Super.
Bardzo fajny szlak ten żółty. Chciałoby się powiedzieć, bezszlakowe chwalicie, żółtego nie znacie. Nie jest tak stromo i dziko, ale też fajnie i widokowo. Coś tam się wyłania, jakieś magurki. Dobrze. Barania Góra, godzina 50. Skrzyczne, godzina 35. To tam.
Dobrze. Taką teraz kamienistą.
No.
Dobrze.
To jest ta chwila, dla której się przyjeżdża w góry. Ta chwila za mną.
Miałam nie wchodzić, ale Flora poleciała. <laughs> Jako pierwsza była.
No tak.
No. Królew.
Bo ona sama.
Ona sama, no. Fajnie, tylko bardzo tam wieje.
No, idziemy dalej, co?
No, dużo ludzi. Także pomału będziemy dreptać, nie? Dalej.
Powoli, no ale w moim wieku to już tak nie da rady szybko, nie?
Malinowska skała za nami. A teraz idziemy sobie już na Kopę Skrzyczyńską, małe Skrzyczne, Srogie Skrzyczne. I może coś sobie zjemy w schronisku, jak się dopchamy.
No i jesteśmy na Kopie Skrzyczyńskiej o godzinie 13:30. I tak w sumie pierwszy raz jesteśmy tutaj sami. <laughs> Jakoś tak się zrobiła luka między jednymi a drugimi.
I możemy sobie trochę pogadać. <laughs> Bo mi tak trochę głupio. Potem się wszyscy tak patrzą, kim ja jestem.
Tak.
Idziemy dalej, tak, jeszcze małe skrzyczne i skrzyczne.
Tak, Ula fajnie nazwała tą trasę.
<laughs>
Promenada Skrzyczeńska.
Tak, no to taka promenada, którą widać, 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 gdzie pójdziemy.
Tak.
No, dobrze, idziemy.
Lecimy.
I po 10 kilometrach małe skrzyczne, 1211 metrów.
A my idziemy dalej.
Także, tak, idziemy dalej, bo już głodek.
Zimno się zrobiło.
I głodek, i chłodno, no. Idziemy, idziemy, żeby się nie ubierać. I 15 po drugiej jesteśmy na szczycie. Ale fajnie. Ostatnio jak tutaj byliśmy, to nie było ani żabki, ani tego napisu skrzyczne.
Napisu tu tablica, no.
Fajnie tutaj zrobili. Super. Teraz idziemy. Widziałam <laughs> tyle ludzi tam koło schroniska. Zobaczymy, czy się tam wciśniemy gdzieś. <laughs> Fajnie jest. I paralotniarze są. Tam sobie fruwają.
Pomidorówka.
Dobra. Dobra. I pojedliśmy. Udało się nawet usiąść w schronisku, ale bardzo długo żeśmy czekali. Przerwa trwała no ponad godzinę. <laughs> Na zupę czekałam pół godziny, Jarek na swoje pierogi z dobre 50 minut. <laughs> Ale dobre, pojedliśmy, to najważniejsze.
Mhm.
W ciepełku, młoda ja się odpoczęła sobie, teraz się tam tarza. I idziemy na dół. 4,5 kilometra nam została jakaś godzinka.
Ja dokupiłam sobie lajki.
No, to idziemy. <laughs> Patrz ją.
Bardzo niewdzięczny jest ten szlak niebieski. Same komory. Nie fajnie się po tym idzie. Nie wiem, czy chyba lepiej wchodzić tędy niż schodzić. Ale widoczki przednie. No lepiej schodzić.
No i mamy niecałe 2 km do końca. Cały czas chodzimy w dół. Cały czas po takich kamieniach luźnych. No, może być. <laughs> Mogłoby być lepiej. <laughs> Nogi już bolą. Zrobiliśmy, nie wiem, z 14? Ile zrobiliśmy?
Nie wiem.
No, ja mam zegarek wyładowany. Coś koło 15 km. Jesteśmy już trochę...
16 niecałe.
16 niecałe. Jesteśmy już trochę zmęczeni.
Mhm.
Pierwszy raz taki dłuższy dystans od dłuższego czasu. No, żeśmy się...
No i pierwszy raz prawie 900 metrów przewyższenia.
Tak, żeśmy się zasiedzieli na kanapie trochę. No, to teraz sobie stoimy, odpoczywamy. O, jak fajnie. Jest cichutko.
Ola Boga, tutaj cały czas schodzimy. Cały czas. Może nie jest jakoś spektakularnie stromo, ale jednak. Gdybyśmy mieli tędy podchodzić, to przez bite, nie wiem, niecałe 5 km jest podejście. Tam jest fragment tylko, żeby było płasko, a tak jest podejście. A przy końcu, im bliżej szczytu, tym bardziej stromo. No i te kamulce paskudne.
Mamy jeszcze do Was takie pytanie. W czerwcu potrzebujemy się dostać z Wałbrzycha do Strugi i później ze Strugi do Wałbrzycha.
Wałbrzycha.
I mamy takie pytanie, jak tam się dostać? Bo spatrzyliśmy na komunikację miejską i jest ogólnie dosyć duży problem. Może wiecie, że czy tam jeżdżą jakieś małe busiki, czy jakieś ala taksówki, jakiś numer telefonu. Jeżeli wiecie, to proszę napiszcie tam albo w komentarzu, albo wyślijcie maila,
Albo na mediach społecznościowych.
albo w jakiś sposób się z nami skontaktujcie, może nam coś doradzicie, bo mamy, kurczę, problem.
Tak.
<laughs> No, a my mamy kilometr do auta. No i schodzimy, schodzimy. Bardzo monotonnie się schodzi, te kilometry się dłużą, te no 4,5 w sumie było z góry. O Jezu, jak się dłużą.
To
<laughs> Młoda? Nie leżymy jeszcze, chodź, jeszcze do autka kilometr. Idziemy. No i lekko przed piątą kończymy naszą wycieczkę. Wyszło 17,5 kilometra, prawie około 900 metrów przewyższenia. Młoda, zmęczona, już się tam polegiwała. My też, bo nie ukrywamy. Mnie już też trochę ta kostka zaczęła znowu boleć. No, jedziemy do domu, jedziemy jeszcze na lody jakieś fajne i sobie będziemy odpoczywać wieczorkiem. No, a Wam życzymy też miłego oglądania <laughs> i do zobaczenia wkrótce.
to pa.
Pa, pa!